Czy Twoje dziecko jest przebodźcowane? Co to właściwie znaczy dla współczesnej rodziny? Jak rozpoznać takie przebodźcowane dziecko? I przede wszystkim jak dbać o jego rozwój, żeby go nie przestymulować? Na te wszystkie pytania postaram się odpowiedzieć ekstra dla Was w dzisiejszym filmie. Nie przedłużam więc i ruszamy! W dzisiejszym świecie można zaobserwować, jak bardzo dzieci są przebodźcowane. Objawia się to najczęściej po pierwsze problemami emocjonalnymi, kłopotami ze snem albo problemami w budowaniu relacji z innymi. Wśród największych przyczyn leży między innymi całodzienny, wręcz kilkugodzinny pozalekcyjny dostęp do urządzeń z ekranami, czyli wiadomo, komputerów, smartfonów oraz telewizora. Drugą sprawą jest nadmiar zajęć pozalekcyjnych i brak balansu między aktywnością i odpoczynkiem. Trzecim problematycznym aspektem, o którym nie należy nie wspomnieć, jest dieta, która ma naprawdę ogromne przełożenie na emocje dziecka. Znajdą się także rodzice, którzy regularnie stymulują rozwój swojego kilkulatka w sposób zrównoważony, to znaczy dbają o optymalny rozwój dziecka. Między innymi starają się stworzyć takie środowisko rodzinne, które będzie budować dziecko do tak zwanego wszechstronnego rozwoju. A dodatkowo ważne jest taka sprawa jak inteligencja emocjonalna czy językowa oraz, jakby to określić, wrażliwość na kulturę i sztukę. Nie zapominając przy tym wszystkim o jakiejś minimalnej aktywności sportowej. Od razu nasuwa się wniosek, czy prawdą jest, że większa liczba tak zwanych stymulujących zajęć, do jakich pobudzamy dzieci, a tym samym większa różnorodność odbieranych ze środowiska bodźców, to tym bardziej będą one utalentowane i inteligentne? A może zbyt szeroki wachlarz zajęć ogranicza ich czas na spontaniczną, nieplanowaną zabawę, jak w modelu wychowania przeważającym w Holandii, typu slow life, gdzie dzieci mają czas po szkole na spędzanie czasu z kolegami, niepospieszne posiłki w gronie całej rodziny oraz na inne podejmowane czynności zbliżające do siebie członków rodziny.
Kluczem do sukcesu jest przeanalizowanie, na czym konkretnie polega stymulacja rozwoju dziecka. Przede wszystkim na utrzymaniu w równowadze kilku czynników. Wymienię tutaj trzy, moim zdaniem najważniejsze, bo tak naprawdę nie ma sensu skupiać się na milionie, jak sukces osiągnie się wdrażając w życie te najważniejsze. Po pierwsze, na co trzeba zwrócić uwagę, to pomnażanie wiedzy Twojego dziecka, przez co dostymulowujemy jego rozwój intelektualny oraz rozwój zdolności, między innymi kreatywność, wyobraźnię, dobrą pamięć. Nie zapominajcie też o prawidłowej stymulacji ruchowej oraz manualnej, co jest niezbędnym czynnikiem prawidłowego rozwoju, także intelektualnego. A po trzecie, primo, zbilansowana dieta, zapewniająca optymalne warunki do funkcjonowania układu nerwowego i dziecięcego balansu emocjonalnego. Czyli więcej kwasów omega-3 w menu albo przemycanie do dań większej ilości błonnika w postaci owoców i warzyw. Aby uruchomić naturalną ciekawość dziecka, trzeba najpierw pozwolić mu na obserwację otaczającego świata i zbieranie o nim jak najwięcej informacji. Dziecko potrafi powiązać ze sobą fakty i na tej podstawie oczywiście wnioskuje o istniejącym świecie i zależnościach na tym świecie. I wtedy, kiedy dopiero widzi te rozbieżności, to zadaje pytania. Jeśli chodzi o rozwój intelektualny dziecka, najlepiej nie zwlekać zbyt długo i zacząć już od maleńkości Twoje pociechy, bo taka wczesna edukacja kształtuje bardzo plastyczny mózg małego dziecka. Pierwszą okazją do tego jest na przykład nauka mowy. Już noworodek zbiera informacje i na tej podstawie wnioskuje o znaczeniu poszczególnych słów. Ale przede wszystkim odnajduje te reguły rządzące strukturą zdań i ich odmianą. Pomagając mu odszyfrować te reguły, jakie my dorośli stosujemy w mowie, rozwijamy tym samym jego myślenie. Poza tym duży wkład ma tu nauka czytania, rozwijająca oczywiście wzrok, słuch i mowę, ale również wyobraźnię i pamięć dziecka. Podobnie zresztą jak z nauką matematyki, która jest równie dobrą metodą, aby rozwinąć na przykład wzrok i słuch, ale także myślenie operacyjne, kreatywność i jego pamięć fotograficzną. I uwaga, wśród najbardziej zaniedbanych obszarów u większości dzieci zaliczyć możemy niestety sprawność ruchową i manualną.
A to one przekładają się na ich rozwój intelektualny, gdyż mózg odpowiada za bardzo wiele funkcji. Dzieci sprawne ruchowo i manualnie osiągają wysokie wyniki w nauce, a dzieci, których te obszary zostały niestety zaniedbane, borykają się z wieloma dysfunkcjami. Rodzice często nie zdają sobie z tego sprawy, że te sprawności powinny być już rozwijane od urodzenia, w tym na przykład właśnie raczkowanie, pełzanie, to wszystko wpływa na ich rozwój. Wiele gadżetów ułatwia nam również opiekę nad niemowlakiem, ale sporo również blokuje jego rozwój. Ale o tym chciałabym Wam szerzej opowiedzieć w kolejnym materiale. Będzie to temat dla młodych mam, młodych tatusiów, którzy mają w domu takiego bobaska, kilkumiesięcznego maluszka, albo planują posiadanie dziecka. Obserwujcie mój kanał, zachęcam bardzo gorąco, a kto jeszcze nie zasubskrybował Świadomego Rodzica, proszę o jedno kliknięcie, a na pewno pozostaniecie na bieżąco. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!